Cześć, siemano, z tej strony Creg. Witajcie w nowym materiale na moim kanale. Jest to starcik edycji z Enchanta. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Stawcie łapeczkę, nie zapomnijcie o subskrypcji na moim kanale. Eee, wkrótce w opisie kanału pojawi się terminarz streamów z kanału. Także zapraszam Was serdecznie, zostawcie e, dzwonka i powiadomienia wszystkie włączcie sobie, e, jeżeli chcecie na streamach być. No i co, życzę Wam miłego oglądania, trzymajcie się. No i hejo!
The year is nineteen ninety-one. Birds and people are living together in seemingly perfect harmony. Until one day, a young man catches fire. This is Phoenix.
Dwóch tam macie.
Mogę ci dać żelazny kilo.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę.
Ej, Kregu, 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 uważaj.
trzysta na pięćset siedemdziesiąt, sorry.
Hitnąłem go, hitnąłem go, hitnąłem go.
Dobra, tak z fortuną fajnie to leci.
Warso.
Blacha, ja zamawiam dwa diamenty.
Fyjuu, uważaj, uważaj, fyjuu.
No mam.
Fyjuu, fyjuu, wróć. Fyjuu, plecy ci idzie.
Kurwa, trzcinę dostałem.
Brawo.
No i
Podłączam się do tego.
Brawo, Jacek.
Chłop założył. Okej.
Idziemy do tamtego. Zabiliście kogoś? O, dobra. Ej, czajcie to, że mi się gość zrespił na głowie i mnie zabił.
O nie, dobra, nie.
Kurwa, co tu się dzieje, Kregu?
Nie wiem.
Nice.
Jestem na wiosce, jak coś jest.
Aha, nie mogłem, <laughs> czyli po dwóch zabił, kurwa.
Tu się uważajcie, nie?
Brawo.
Nie mo ja nie mogę nikogo... O, no i git.
Get ready for verse two.
Patrzcie. Ja się nie popatrzyłem i tak.
Fyjuu, plecy mam, fyjuu, plecy mam, odwróć się. No!
Nice.
Plecy masz. Plecek. Plecek masz. Zabiję go.
Brawo.
Dobrze, dobrze. No co za śmieć.
Kolejny, kolejny, ja mam low.
Ja też.
Nie wiem kto to, gardę mi pokazywał. Chyba od nas może.
Bo ucieka jak down. Olkno!
Ale kurwa poleciał.
Jak on się potknie, to będzie dobrze. Nie! Kloknij mnie! Kloknij mnie! Dobrze.
Dobrze.
Nie. Jest!
dwadzieścia dwa, nice.
Dawaj, Jezus.
Bieg.
Oj, przepraszam.
Nie zajebał i Krega.
Knoknij mnie. No mnie też. Okej.
Spamię. Mam myszkę.
Dobrze.
No My.
pięknie.
Odwróć się.
Oj, przepraszam, nie z tego. Ładnie.
Plecy, plecy. Teraz możemy...
Hej.
Ten Afryka.
Ej, napierdolmy go, proszę.
Uciekam.
<laughs> Co teraz, nie? No.
Lognął.
Jakby się go pierdolnął.
Czekamy?
Pełnej kratce, żeby nie mógł rozkopać.
Ej, ej!
Ula- Uratowałem się, Albert Machtenstein. To był.
Ej, on ginie.
Ej!
Oj, kurwa.
O! Zabiłem go. Ale znowu dostałem zero. Lognął.
Kregu, pomóż!
Teraz jest pizda, bo się rozdzieliliśmy, kurwa, niepotrzebnie. Ja się wyjebałem teraz. Mm.
Dzięki. Tamten malał.
Dajcie mi go. Jest!
Kurwa!
trzydzieści osiem!
Asysta. Do niego.
I plum. <laughs>
Pięknie.
O nie!
Nie. O, dlatego zlogał.
O, o kurwa, żelak!
<laughs> Dlatego mi
<laughs>
Ej!
hitnęliście, kurwa.
Dawać w trójkę na niego.
Nie wyrobi.
<laughs> Repa zjadł.
O sorry, kliknąłem cię.
O kurwa. A to Jaworek od nas jest, zostawcie go, kurwa, to od nas!
Aha, dobra, dobra, dobra.
A!
Ej, nie bijcie
<laughs> To od
Worca.
tego!
nas jest, kurwa,
Ja
<laughs> Garda, garda.
dobra. A my już tu, kurwa, nie grupa.
A my tak. Ej, walimy go, walimy go.
Dawaj.
Stay with me.